Z panami od początku, tak jak mówię, jeżeli chodzi o akcję y, pana Kukiza. Y, z Pawłem Kukizem spotkałem się wcześniej jeszcze, bo y, braliśmy udział w manifestacjach w obronie kopalń. Także wszędzie z nim tam byłem, ja tam z nim jeździłem, także troszeczkę go poznałem, że tak powiem, bliżej, osobiście, no po prostu naprawdę wspaniały człowiek, ale to już... Proszę Państwa, tutaj co moi koledzy powiedzieli, chciałbym powiedzieć jedną rzecz. To są naprawdę idealiści. Ja wiem, że to może wyszło, bo Boguś to jest Boguś. Boguś jest zawsze taki, taki jak żołnierz. No on coś powie, ale to jest dobry człowiek, to jest uczciwy człowiek, on nigdy nie patrzy na to, żeby gdzieś tam zajść daleko, żeby coś tamtego. On robi, nie jest zły chłopak. Waldek tak samo. Waldek jest wspaniałym człowiekiem, tak samo go znam, naprawdę znam go już paręnaście lat, kupę lat go znam. Uczciwy, porządny człowiek, nigdy nie zależy mu na tym, że tam gdzieś być, coś się dostać czy coś. On generalnie zawsze robi, a później w końcowym etapie, jak i jego, jak i Bogusia, każdy tam gdzieś tam potraktuje nie, nie najlepiej, jakby, jakby, jakby powinno być. Ale ja za nich ręczę, to są bardzo porządni ludzie, naprawdę. Ja jestem przewodniczący Samoobrony Województwa Śląskiego, byłem od początku z Andrzejem Lepperem. Teraz powiedziałem w wywiadzie, że jestem drugi mój idol, tak go nazwie, jest Paweł Kukiz, bo naprawdę to jest człowiek, który ma tak samo charyzmę i tak samo ma tą energię, która chce coś zrobić, ma tą iskrę. To nie jest dane każdemu, że ktoś przyjdzie, ktoś do was coś powie, bo nie, nie jeden zirytuje, jeden zacznie nudzić. Paweł ma to coś, po drugie ma olbrzymią inteligencję. Z nim po rozmowie człowiek widzi, że ten człowiek wie, o co mu chodzi. On praktycznie y, ma odpowiedzi na wszystko, no oczywiście na wszystko y, w normalnym tego słowa znaczeniu. To jest mądry człowiek. Ja mu zaufałem. Chcemy stworzyć ruch ogólny, żeby wszyscy byli razem, żeby wszyscy się jednoczyli. Nie na zasadzie, ja jestem szefem, to jest mój zastępca, a ty tam będziesz ulotką coś. Absolutnie nie. Proszę Państwa, to nie o to chodzi. Ja tak samo nie będę teraz się tam mówił różnych rzeczy czy coś, ale też zawsze starałem się dla tej Polski coś zrobić. Walczyłem na kopalni Wujek. Na Budryku. Na kopalni Wujek walczyłem. Tam, gdzie zginęli dziewięciu moich przyjaciół, kolegów zginęło. Także ja tak samo coś dla tego społeczeństwa chcę zrobić. Wywalczyłem przez Pawła Kukiza napisy na pomniku powstańców, no co prawda ich nie ma i dzięki oczywiście mojemu koledze, przyjacielowi tutaj, który jest radnym w Katowicach, on też pomógł. I całą akcję, że jednak te pomniki wrócą na pomnik powstańców, bo nie wiem, czy się zauważyli, nie ma żadnych, żadnych napisów. Czyli po prostu o co chodzi? Każdy z nas ma coś robić. Tutaj o to nam nawet chodzi. Ja skaczę z tematu na temat, ale ja nie lubię się, ja lubię z każdego tematu konkrety wziąć, a reszta sobie sami załatwicie. Proszę Państwa, niech każdy coś robi pozytywnego. Tak jak ja, zauważyłem, nie ma napisów. Napisałem pismo, walczyłem od dwa tysiące siódmego roku.
Teraz dopiero dostałem odpowiedź konkretną, że napisy będą. Tak samo Państwo, widzicie, co jest nie tak w waszym, w waszej okolicy. To nie jest to, że my mamy zaraz do tych dużych spraw podchodzić, jowy, niejowy, jakieś tam zmiana y, y, Sejmu, Senatu, wszystko jest okej, bo to wszystko trzeba zrobić, ale zacznijmy od podstaw, zacznijmy od takich małych spraw, żeby też ci ludzie, którzy są na przykład w waszych dzielnicach, was zauważyli, że ten człowiek też coś robi pozytywnego, a nie tylko, jak to niektórzy na przykład oceniają, chce się ciść do władzy. Bądźmy ludźmi, szanujmy się, doceniajmy się, nie, nie obrażajmy się i starajmy się y, być uczciwymi, starajmy się y, otaczać uczciwymi ludźmi, bo jeżeli my na przykład zrobimy to, że my będziemy cwaniakami, bogaczami, jakimiś tam y, gigantami się otaczać, to my nic nie zrobimy. My mamy jako prości, uczciwi ludzie się jednoczyć, nie patrzeć, kto będzie pierwszy, nie patrzeć, kto będzie drugi, tylko po prostu robić to, żeby było dobrze. A jak ktoś jest oszustem, ktoś jest złodziejem, krętaczem, nie, on po prostu z takim człowiekiem, my takiego człowieka tu nie chcemy. A jak ktoś będzie miał takie poglądy, a ten takie poglądy, mnie to jest jedno. To ma być uczciwy, prosty człowiek, który chce coś dla naszego kraju zrobić. Dziękuję uprzejmie.
Tak, tak przy okazji, jak już pan skończył, ja mam taką propozycję, ponieważ przypuszczam, że wszyscy są tutaj po to, żeby wesprzeć tą ideę. Teraz jest czas na to, żeby ludzie, którzy są skupieni wokół Pawła Kukiza, y, mogli pomyśleć, wymyśleć, jak to wszystko zrobić, żeby osiągnąć sukces. Ja myślę, że tak naprawdę powinniśmy się skupić na tym, żeby